Każdy z nas odczuł konsekwencje pandemii COVID dziewiętnaście na własnej skórze. W walce z koronawirusem nie jesteśmy jednak sami. Nawet nie podejrzewamy, jak wiele w walce z pandemią zawdzięczamy Unii Europejskiej.
W połowie marca opracowaliśmy największy projekt samorządowy pod nazwą Małopolska Tarcza Antykryzysowa. W tej chwili budżet tego projektu wynosi prawie półtora miliarda złotych. Środki pochodzą oczywiście w największym stopniu z funduszy europejskich, ale też po części z budżetu państwa i z budżetu województwa. W ramach tego projektu realizujemy pakiet medyczny, na który jest przeznaczone sto dziewięćdziesiąt milionów. Te środki są skierowane do naszych szpitali powiatowych, wojewódzkich, resortowych, uniwersyteckich, ale też do innych czterdziestu sześciu partnerów.
W ciągu ostatnich miesięcy dzięki funduszom europejskim Małopolanie korzystają już z pięćdziesięciu nowych, w pełni wyposażonych ambulansów o łącznej wartości trzydziestu jeden milionów złotych. Do placówek medycznych trafiło aż pięć i pół miliona sztuk sprzętu medycznego, między innymi aparatów R T G, respiratorów, kardiomonitorów czy pulsoksymetrów. Personel medyczny pracujący na pierwszej linii frontu został wyposażony w trzy i pół miliona środków ochrony osobistej, takich jak maski, przyłbice, kombinezony czy rękawiczki. Zakupionych zostało pięćdziesiąt specjalistycznych namiotów dla Państwowej Straży Pożarnej. A także zapewniono transport do przewozu próbek dla Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej. Dzięki funduszom europejskim powstały trzy takie zespoły.
To wszystko udało się zrealizować w dwa tysiące dwudziestym roku dzięki funduszom europejskim. Ale to nie koniec. Na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok planujemy zakupić specjalistyczne urządzenia do małopolskich szpitali. Rezonanse, tomografy, urządzenia R T G, bramki do dezynfekcji rąk oraz pomiary temperatury. Planujemy wesprzeć wszystkie służby ratunkowe, Straż Pożarną, Policję, T O P, G O P, W O P w ramach zakupu środków ochrony osobistej. Planujemy również wesprzeć modernizację tlenowni oraz zakupić agregaty prądotwórcze, po to, żeby walka z kowidem była skuteczna.
Walka z COVID dziewiętnaście cały czas trwa. Fundusze europejskie codziennie pomagają nam ją wygrać.